Plecaki nie tylko ewakuacyjne, bo mamy dużo modeli plecaków i z takich plecaków bardziej codziennych, czy plecaków na szlaki górskie, na pewno fajnie sprawdzają się modele combo i pokażę Wam, jak można też wykorzystać dodatkowe funkcje, które są w plecaku, które niekoniecznie są widoczne na pierwszy rzut oka, ale pokażę właśnie to, co można z nimi zrobić dodatkowo. Jeżeli chodzi właśnie o sam plecak, zarówno czy w tych większych modelach 45-litrowych, 40 czy 27-litrowych, mamy pasy mole. Te pasy mole są przeszywane w odpowiednich szerokościach, wysokościach, tak aby była możliwość założenia sakwy bocznej, ogólnie sakwy, jakichś zasobników tutaj na taśmę mole. Jest możliwość u nas w sklepie wybrania albo sakwy bocznej, tutaj jakby większej, jest tak samo dostępna sakwa mniejsza, to są te sakwy boczne. Natomiast na przodzie jest możliwość również wybrania sakwy dolnej i w zależności też do modelu, który wybieramy, jest możliwość wybrania albo większej sakwy, czyli ona jest wtedy do tego plecaka 45-litrowego, jest możliwość wtedy założenia w ten sposób albo sakwy dolnej mniejszej i ona pasuje wtedy do plecaka 27 bądź 40-litrowego modelu. I te sakwy są dostępne też w kolorze plecaka, czyli w zależności jaki kolor plecaka wybieramy, jest możliwość wybrania w tym samym odcieniu, w tym samym kolorze sakwy. W plecakach z kordury sakwy są szyte na zamówienie, więc jeżeli chcecie mieć z kordury idealnie w tym odcieniu, no to proszę też o kontakt do nas, wtedy przygotujemy takie sakwy, aby była możliwość dopasowania idealnie pod kolor czy wzóry plecaka. Oprócz pasów mole są tak samo pasy kompresyjne, tutaj troki na przytroczenie dodatkowych rzeczy i one są tak samo po obu stronach, więc jest możliwość tutaj zapięcia dodatkowych rzeczy. Oczywiście troki na dole z możliwością zapięcia czy karimaty, czy śpiworu. Te troki na dole, one mają obwód do 60 cm, więc spokojnie tutaj też większość namiotów jest możliwość dotroczenia. W modelu 45-litrowym, bo nie ma tego w 27 czy w 40-litrowym, w modelu 45-litrowym jest dodatkowa kieszonka na spodzie, czyli sam plecak kończy nam się w tym miejscu, czyli tak jak mamy jakby wyjście tych troków dolnych, natomiast jest możliwość też skorzystania z tej sakwy jakby z podwójnego dna i oddzielić sobie rzeczy, które nie chcemy mieć w plecaku w części głównej. Oprócz troków, czy kieszeni, czy pasów mole, jest tak samo panel rzepowy, czy troki dodatkowe, które też można wykorzystać.